Stawiam wszystko na jedną kartę, kładę na stół i lecę na parkiet.
Parkiet, parkiet, parkiet.
Stawiam wszystko na jedną kartę, kładę na stół i lecę na parkiet. Cudze marzenia to nic. Bierz ten bilet i leć się bawić. Stawiam wszystko na jedną kartę, kładę na stół i lecę na parkiet. Cudze marzenia to nic. Bierz ten bilet i leć się bawić. Wszystko, co chciałem, to mam teraz. Nie mam niczego za mało i dużo. Gdzie ja dojdę? Gdzie ja skończę? Gdzie będę za 10 lat, ziom? Za każdym razem adrenalina podnosi się, gdy nagrywam nutę. Co chcę? Co chcę? Odpowiedz mi na pytanie, ej. Nigdy nie skończę z tym, co robię. Nigdy nie zrobię cudzych marzeń. Realizuję swoje i jestem gotowy na wszystko, na wszystko, co mnie jeszcze spotka na mojej drodze. Cudze marzenia to nic, jak realizuję swoje. Stawiam wszystko na jedną kartę. Stawiam wszystko na jedną kartę. Stawiam wszystko na jedną kartę. Stawiam wszystko na jedną kartę, kładę na stół i lecę na parkiet. Cudze marzenia to nic. Bierz ten bilet i leć się bawić. Stawiam wszystko na jedną kartę, kładę na stół i lecę na parkiet. Cudze marzenia to nic. Bierz ten bilet i leć się bawić. Widzę mgłę i tam nie dobiegnę. Wolę nie, wolę nie. Jak się zgubię, to co będzie?
To będzie bez przeszkód jest.
Moja droga bez przeszkód jest. Tam dobiegnę po moją legendę, tam dobiegnę po moją tęczę.
Moją legendę.
Nigdy nie klęknę ani pęknę.
Tęczę, ani pęknę.
Wszystko, bo się poddałeś, zacznij od nowa i się nie poddawaj. Małe viewsy na początek, to się zmieni kiedyś, ja w to wierzę. Nigdy nie podam się, bo stawiam wszystko na jedną kartę. Zapamiętaj to. Zapamiętaj to.
Zapamiętaj to.
Płomień w głowie zostawia ślad, jak rap nawijam bez strat. Jak oki mam ten vibe, jak Betty za dużo szans mam. W szkole czasem hate mam, w komentarzach pytają, kiedy płyta. Odpowiadam, kiedy przyjdzie czas, no bo kiedy niby przyjdzie czas. Stawiam wszystko na jedną kartę. Stawiam wszystko na jedną kartę, kładę na stół i lecę na parkiet. Cudze marzenia to nic. Bierz ten bilet i leć się bawić. Stawiam wszystko na jedną kartę, kładę na stół i lecę na parkiet. Cudze marzenia to nic. Bierz ten bilet i leć się bawić.